Sporo się zmieniło, odkąd się widzieliśmy. Straciłem młot. W sumie świeża sprawa, także troszkę jeszcze boli. Potem próbowałem się w tym wszystkim odnaleźć. Ale spotkałem ciebie.
Gdzie jesteśmy?
Oj, nie chcesz wiedzieć. Asgard najechała Hela, bogini śmierci.
O, od razu mi lepiej.
A my stoczyliśmy ostatnią walkę.
Dostałeś łomot?
Nie, wygrałem. Na luzie.
To trochę dziwne.
No, ale tak było.
Asgard jest martwy. Stworzę go od nowa na swoje podobieństwo. Myślałam, że ucieszycie się na mój widok.
Musimy ją powstrzymać tu i teraz. Inaczej nadejdzie Ragnarok. Koniec wszystkiego. Dlatego chcę zmontować ekipę. Jak za dawnych czasów.
A kuku, pobawisz się ze mną?
Dzień dobry.
Cześć.
Zawzięty jest.
No to jazda! Nie jestem królową, ani potworem. Tylko boginią śmierci. A ty, przepraszam, czego byłeś bogiem?
Thor Ragnarok. W sumie jesteśmy tacy sami. Dwóch zapalczywych frajerów.
No, tacy sami. Hulk jak ogień, Thor jak woda.
Nie, wiesz, raczej obaj jak ogień.
Tylko Hulk jak ogień piekielny, a Thor jak zimne ognie.